I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up.
Hej, witam bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z nowym vlogiem. Jak widzieliście, już początki były, ja już jestem ogarnięta. Nie wiem jak ze światłem, nie wiem jak z ostrością, z tej odległości nie widzę. Jest godzina 15. Ja stwierdziłam, że zjem sobie jakieś małe jedzonko i miałam ochotę na sushi. Ja sushi nie jem jakoś dużo. Nie jadłam też takiego sushi, nie jadłam, raz jadłam. No było okej, ale przeważnie jak kupuję sushi, to kupuję w Biedrze. Wiem, że pewnie popełniam zbrodnię, bo rzadko kiedy kupuję w restauracji, praktycznie w ogóle. Ale tak robię to. I kupiłam takie sushi w Biedrze. Ja też tego sushi nigdy nie jem dużo, ale raz na jakiś czas zdarzy mi się mieć ochotę na sushi. Tak jak dzisiaj właśnie, mam ochotę na sushi, a nie chciało mi się robić obiadu, zjem jak wrócę najwyżej, o 21 pewnie gdzieś. Ale zjem jak wrócę coś większego. Nie umiem jeść pałeczkami, więc sorry. Jeszcze tego nie jadłam w Biedronce. To jest jakieś takie sushi. Tutaj są futomaki, California Roll i hosomaki. Jeszcze nie jadłam tej wersji, więc wezmę sobie taką małą rolkę. Ona jest chyba z jakimś serkiem i z serkiem i chyba z... nie wiem, z czym to jest. Chodzi mi o to różowe warzywo okrągłe, takie malutkie. Rzodkiewką. Wygląda, jakby było z jakimś serkiem i rzodkiewką. Spróbujemy sobie. Dobre. Dobre. Ale jest mało, dużo ryżu, a mało tego serka. Dobra, jeszcze jedno to samo sobie zjem. Wpisałam sobie w kaloriach, że całe zjem, ale wątpię, że zjem całe, bo nigdy nie zjadam całego sushi naraz. Bo po prostu mi się szybko przejada sushi. O! Ten kawałek był lepszy, bo było więcej tego serka. Tu są jakieś takie z warzywami. Tu są z jakąś chyba pastą. Tylko nie piszę, z czym dokładnie mam to chyba. Pewnie w składzie piszę, a tutaj nie widzę.
Co, tutaj jest to samo. To sobie zostawię, bo było pycha. Dobra, to może to. To wygląda, jakby to była jakaś pasta rybna. Tych dużych kawałków nie umiem jeść. Dobra. Spróbujmy. Dobra. No. Tu jest jakaś pasta rybna. Ale jest zarąbista. Więc sobie zostawiam na później. Tu jest jedno takie z jakimś, chyba z marchewką, albo tymi ich warzywami, ja się na to nie znam. Jakiś zielony chyba szczypior i też chyba ta pasta, albo jakaś inna pasta. Próbuję, próbuję. Polecam to sushi z Biedronki jak na razie. Powiem wam, jest git. Sorry, że jem to w taki sposób, ale nie umiem jeść sushi. Dobra. Tutaj nie ma tej samej pasty. Jest jakaś inna. Dobre, ale chyba najmniej dobre z tych, co do tej pory jadłam. Tutaj są dwa typowo z samymi warzywami, ale już widzę, że rozwalone są te rolki. Ciężko będzie mi ją chwycić, bo one już są zniszczone same w sobie. No właśnie. Dobra, to sobie zostawię, zjem sobie to później widelcem, bo nie wzięłam żadnego widelca. Tu jest taka rolka z jakimś chyba z tuńczykiem i z warzywami jakimiś. Tylko czemu ona nie jest oddzielona? Jest oddzielona, tylko tak słabo pocięta. Dobra, czekajcie, ja sobie tobie przejdę. O, dobra. O, tak wygląda, nie wiem, czy widzicie. Ja mam nadzieję, że jest ostrość git. Tu ma jeszcze sezam obtoczone w sezamie. Z ostrym sezamem, dobre. Dobra. Daję okejkę. Jeszcze ostatnie. Ale dość ostre jest, powiem wam. No, <laughs> jest ostre. Tu nie wiem, jak to się nazywa, też jest obtoczone w czymś, ale to nie jest sezam. I wygląda, jakby to było znowu z jakąś pastą z rzodkiewką.
Najbardziej smakowało mi z tego wszystkiego to małe z tą pastą z rzodkiewki. To takie z tą pastą, co jadłam drugie. I to, co jadłam teraz, na końcu. Najbardziej mi to smakowało. To z warzywami sobie spróbuję poza kamerą, bo muszę iść po widelec. I to ostre też było dobre, ale dość pikantne, ale pycha, naprawdę. Myślę, że jeszcze kupię i myślę, że zjem większość z tego, bo jest naprawdę pycha. Więc ja sobie idę na spokojnie zjeść i będę się jeszcze malować, bo idę dzisiaj z dziewczynami. Ja już jestem gotowa, zaraz Wam pokażę makijaż. Zwykła spódniczka z Sinsaya, ona kosztowała 30 zł chyba. Jest bardzo ładna. I taka bluzka, miałam ubrać inną, ale stwierdziłam, że w tamtej mam odsłonięty brzuch, a nie jest jakoś tak mega ciepło dzisiaj, więc stwierdziłam, że idę tak. Makijaż prezentuje się tak. Bardzo mi się podoba, jest dość taki prosty. Usta tylko zrobiłam takie dwukolorowe, aczkolwiek mam wrażenie, że jakoś tego mega nie widać. No ale trudno. No i tak sobie idę, jadę do Katowic razem z moimi koleżankami.